Święta na Case Dropie zaczynają się wcześniej. Nie możesz tego przegapić. Dołącz do nowego niesamowitego eventu z pulą nagród trzydziestu tysięcy złotych. Bierz udział w najnowszych grach eventowych i odbieraj skiny w kalendarzu adwentowym. Wejdź na case drop kropka e u i sprezentuj sobie wymarzone skiny. Link w opisie.
Gale gaszę. Chuja, warto jest ta gra, tyle mam do powiedzenia.
Wczoraj.
Ej!
Także...
W chuju to mam, ty! Ej!
Co?
Zmieniam rozrodczość. Mam plan, mam plan, wszystko mam kurwa ułożone w głowie.
Granaty musisz nawet kupić. Spalicie.
Ej, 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 u, u, u. Pa, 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 pa.
Kurwa, no po co wiesz, że ci nie spalę, no nie? Nie grałem jeszcze.
Ale drugie...
Na, na wysokiej.
Leży.
I okno był.
Och, moja dupa pęknie zaraz.
I do prawej. Poszedł, poszedł też. Bum.
Mamy go!
Jeszcze, jeszcze... Tam za besem.
Celuję się po prostu.
Nikt nie ma.
To spierdolamy, spierdolamy.
Spaliłem gapeczki jakieś. Dwóch B, dwóch B.
Ja! Ja ich mam taki plan!
Ty, ale powiem ci, że dzisiaj faktycznie chyba ludzie są troszkę, troszeczkę znerwicowani.
On outramp? Tu outramp. Nie wierzył.
No! Ja pierdzielę, no nie! Widziałeś to?
Ale z...
Wyskoczyłem i zaczął mi dzwonić i słuchawki mi wyciągnął, nie mogłem odpalić spadochronu. No widziałeś to?
Nie. Ty, prze... Dziubson, ty jakiś oglądasz dupeczki stream chyba ty, bo to zacznie ci tego, albo, albo Miki.
Ja to lekcję mam, mordo, ja to lekcję mam.
To ładnie się bawisz, ty.
Dupeczka po sześćdziesiątce.
O, widzicie jak to jest? No to ładnie, ładnie się bawicie. dwa tysiące dwudziesty drugi. Jak ta młodzież ma być mądra i wykształcona, panowie?
Spalili mi ciemnie.
Takiego jeszcze nie rzuciłem, kurwa.
Trafiłeś, ja dorzucę, czekaj.
Ej, mida spalili, może być podjazd?
A, w piachu jest smokiem.
Piachu już jest. Ja cofam.
A lecę, kurwa.
Ty, ogólnie to nie mam chyba granatów, żeby wykonać misję. Bo się trochę odjebało. Nie widzę mida.
O kurwa. Pago. Monster. Nie.
Długa. A byłem wcelowany, kurwa. Dobra, ważne, że jedna jest chociaż.
Klątwa w tym meczu, na wsteku gość mi heada semki napierdala nawet dwa.
no, no.
Tuszuję podłącznik raz, uwaga. Idę pod B.
Leży piwnia i gala. I łącznik jeszcze. Dobra, nie wiem.
Kurde,
Gala, piwnia i łącznik leży. I B też leży.
Kurde.
Dawaj.
Daj po niego Pago.
Przez smoka mi zabił. Jest gdzieś na...
Pięć, cztery, trzy.
Zabijasz go, biały.
Jakby tak kurwa działał? Tak. No kurwa, no halo. Ja pierdolę.
Ej, kałacha jednego.
Dostał, dostał. Wyjechał.
Kurwa. Cień. Solo, solo. Nie panikuj. Radziu, cofka teraz do tyłu gdzieś.
Tu będzie dym. Zajebista gra.
Było, mogą hangar przebić.
Michał może skoczyć. Mały, mała niebieska chyba. Ja jestem w pięciu. Co jest kurwa?
Będzie nasz?
Nie, oni będzie, oni będzie.
Oni byli na dole.
Jaka ta gra jest kurwa zjebana!
Za wentami biega jeden.
Błagam, niech tą grę wypierdolą już ze świata, nie?
Sam.
Szparę z lewej.
Widzę, widzę.
Przy tronie i bez. Za besem. Za besem i przy kurniku. A, sam byłeś.
Sam sobie. Czemu tym gadasz? To jest kurwa.
No to jest runda.
Zbliża się chmura gazu. Bezpieczna strefa przeniesiona.
Jeden leży.
Punkt zborny oznaczony.
Jaka ta gra jest głupia, Boże! Jaka to jest popsuta gierka, stary! No nie mam pytań w ogóle.
Oznaczyłem lokalizację.
Tam lewo całe.
Ty białą pakę weźmiesz?
Bombę?
Ty kurwa.
Bomba, ona jest na respie.
Dobra.
Kurwa, idziemy w czterech tam i nikt bomby nie bierze, no.
Kurde, chodź. Mają bombę, tak?
Mają bombę.
Pierdolę. Się kurwa nie nauczy, no.
Ktoś mi wytłumaczy, jakim prawem? Ej, co to? O! O, o, ja pierdolę!
Gala cię pikuje, Saju. Gala. Ja wchodzę w C T, może zabiję.
Dżungla jeden.
Leży.
C T nie widzę.
Pago akry.
Schody dojechał.
I gala.
Kanapka.
Tam.
Gala leży.
Tam już raz smok. Cześć. Chyba zapalący przyszedł, nie jestem pewien.
Ekstra.
Nice, Saju, brawo.
Ładnie.
Ale siadę z Digleta bomby ty w tej rundzie.
Jest gita.
Simon, możesz się ustawić już? Ja zaraz się wskoczę. Ale chyba nic nie zajęło. Teraz dał smoke.
A W P w e, Feniksie.
Mocy. Musisz do przodu trochę podejść.
Idę.
Feniks.
Nie kurwa, tylko nie knucica jebana.
Biegnie banan.
Monster jeden.